Siemanko, z tej strony Wither, a ja witam was w pierwszym odcinku z serwera Strzeleckiego Treekta. Dzisiaj pogramy sobie właśnie na tym serwerze. Aktualnie na serwerze jest 5 osób. I no i nic, będziemy sobie strzelać. Jak widzicie, mam shaderki. Wszystko to pięknie wygląda. W dzień i w nocy. Patrzcie, jak pięknie. A nie, tam jest strefa non-PvP. No. Lagi oczywiście małe pewnie będą, bo żeby ktoś nie miał lagów, a miał shadery, no to musi mieć naprawdę bardzo dobrego kompa. Ja mam dobrego kompa, ale nie aż tak super, super dobrego. Okej, tam się ktoś bije, czekajcie. Powolnienie, zatrucie. Dobrze. Chyba sobie wezmę zatrucie. Okej. Strzelamy. O. O, trafiłem kogoś. Tylko że nie wiem kogo niestety. Okej. Idziemy sobie, strzelamy do nich. Do tego sobie trochę postrzelamy. O, no nie wierzę, zabrał mi killa. Zabrał mi killa, jaki typ. Zabrał mi killa, co za debil. Teraz tego, teraz tego. Ojoj. Muszę to szybko wypić, bo... No nie, no teraz jeszcze to. Dobra, ja muszę uciekać, słuchajcie, bo nie przeżyję. Pięknie, naprawdę pięknie to wygląda. No nie, nie wierzę. Mam jedno serduszko, naprawdę. Naprawdę muszę zginąć, naprawdę. Nie, strzelają. Mogę się wylogować, ale to nie w moim stylu niestety. No nie, no następna wystrzała wystrzeliła. No i pół serduszka, dziękuję. No jaki typ, jaki ninja! Jaki assassin! A nie, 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 proszę, proszę, zostaw mnie. Nie, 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 nie chcę. Nie chcę umierać. Okej. Jestem ninja. Haha. Okej, poczekam chwilę, aż... Ojoj, tam on jest tam.
Dobra. Tam widzę jakichś dwóch typków. Oni się chyba nie biją. O, tam jeszcze jeden doszedł. Dobra, chyba już chyba mogę iść. Będę tutaj o stąd strzelał może, żeby mnie nie zauważyli. O, trafiłem go. Dobra, strzelać, strzelać. A, nie trafiłem go. O nie, to teraz ci oni we dwójkę na mnie pójdą. O nie, nie trafił mnie, nie, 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 nie. A! Nie, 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 oni mogą mnie zabić łatwo. Dobra, na razie mi dobrze idzie, słuchajcie. Ogólnie ten serwer jest bardzo fajny, bardzo wam go polecam, tyle że tutaj coś się stało z tymi pluginami na klany i nie można, chyba nie można dodawać. Bo ja próbowałem... O, patrzcie, jak teraz pięknie z shaderami to wygląda. Bo jest komenda na zaproszenie do klanu, jak chcecie zaprosić do klanu kolegę, jest komenda na to. Ale niestety ta komenda, no, nie wiem, zapraszacie, ale nie można jakby dołączyć. Więc, aha, tylko dwie osoby? Co jest grane? O lol. Dobra, tylko ja z nim. No nie, on mnie zabije, on o wiele... No nie, no nie, ja z nim przegrałem. Ja z nim przegrałem, słuchajcie. Nie, teraz to ja mogę tylko uciekać. Nie, no dobra, nie będę uciekał. Dobra, no zginę. Będzie pech. Dobra, ja już zginąłem, bo dopiero no, zginąłem. No dobrze. Chwileczkę, zobaczę, ile już się nagrywa. 5 minut. To jeszcze może raz. O, tam jest ten gościu. Widać, że on jest dobry. No nie, no, nie wierzę. Znowu, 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 znowu. Tak, tak, tak. O ja, ale mi muli. O nie! On tu biegnie. On w sumie teraz będzie ciągle biegał, tylko biegał za mną, bo nie ma kogo innego łapać. Niebieski tygrys. No nie! Nie, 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 nie. To jest chamstwo, tak. Dobra, nagrywam już 6 minut. Dobra, nie, no nie ma co, strzelam do niego, wkurzyłem się. Nie mam już czego stracić praktycznie. Dobra, strzelamy.
O, dostał. Pięknie. O nie, <laughs> nie, on ma nawet więcej niż pół HP, a ja mam 1,5 serduszka. Jeszcze on mnie teraz zmylił. No to wiecie, no to... No i super, no i dead. Dziękuję. Dobra, to by było na tyle, bo już trochę się nagrywa. Także, no, on tam chyba stoi, tak. Tam stoi, no to do zobaczenia i cześć.